Siemano kolano! Oto 16. rekrutacja do teamu NFZ. Smrodek, przedstaw się.
Nazywam się Smrodek i chcę dołączyć do najlepszego teamu w Polsce, NFZ.
Pierwsza konkurencja, AIM, lecisz. Wystartował. Dobra, dwa ładne, trzy hity na starcie. Więc git, git. Dajmy takie 7.
Oto druga konkurencja Edity Wola. Lecisz!
I poleciał. Okej, dobra. Przynajmniej wiem, że nie simple. Ale szybko, wolno, bardziej na cienkim, mieszana, mieszana. Dajmy taką szóstkę. Trzecia konkurencja, Free plus Peace. Lecisz. Poleciał. Taktyczne zahaczenie główką. Dobra. Jak na razie bez zacinek przynajmniej. Okej, dobra, teraz był pocałunek lekki. Co się dzieje? No i pompa. Dobra, bez zacinek dajmy... Piątka niech będzie. <laughs> Jak myślisz, dostałeś się?
No chyba tak.
No i dobrze, przechodzisz do Teamu NFZ. A jeżeli ty chcesz dołączyć do Teamu NFZ, napisz swój nick w komentarzu, bądź dołącz do naszego Discorda.
Dobra.